Dzięki za suba, miłość, kwiaty, opiaty przysyłam. Dzięki bardzo. No, patrzy się na tego z tyłu. Badger też. Patrzy się na mnie, Badger bokiem w sumie.
Na traku, Badger na traku, trakowany przeze mnie.
Czekam, aż się naprawi. Atakuje. Stakowany. Ale mnie czwórka zajebała.
Na traku, ale za darmo weszło, za darmo.
880, kurwa, człowieku, za peka mi zajebał.
Dawaj Badgera.
Dobijam, znaczy nie dobijam, ale teraz dobijam.
Dobij.
Chodź, ten strzelił, jeszcze ładuje.
Leopard z tyłu, Leopard.
O, pomocy. Lekka pomoc.
No Darek ma problem, no.
Leopardowi nic nie zrobimy.
No ja jadę, ale to mnie pokara, jadę. A Ader se poradził, kurna, no Adur.
Ten kurwa Pinga, nie?
Wyjechałem pod pińczoł, żeby ci pomóc. I umarłeś mimo to. Adur, ale mnie wjebał na minę, no, czwórkę, kurwa, mi dobi, proszę cię.
Czwórkę, leopardy masz z tyłu, Ludwik. Gdzie ona jest?
No, kurwa, tam.
Trzynastka.
Batchat mi na plecy wjechał.
No, a ten co na mnie wyjechał, czy który?
Nie, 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 zasłonię cię.
Tak, dokładnie ten sam.
Nice, nice. Trochę dostaniesz po ryju, no dostałem tak samo jak wyjechałem, no.
O, dostałem fuksa. Jebniesz go raz, czy nie?
Nie, to właśnie strzeliłem. Chowam się za wrak, chowam się za wrak.
Dobra, jesteśmy lekko na otwartym, ci powiem, mi się wydaje.
Trochę tak, ale mamy wraki, więc one nie znikną, to nie frontline.
<laughs> A w sumie coś mnie pocieszył, ci powiem, nie?
<laughs> Nie ma za co. Też się bałem, że znikną, ale... To nie to, to nie to.
To trzynastka, kurwa, cokolwiek. Lekkiej w dupie jestem, ci powiem, takiej technicznej.
No, tak trochę śmierdzi, też czuję.
No, <laughs> taka analna pozycja, kurwa, ci powiem.
Analny penetrator. Chodź, dopchniemy tam Badgera, będziemy go tydzień tam pchali.
Nie, ja mam przed sobą takie małe autko, zobacz. Jadę, ty, ja jadę, chodź ze mną.
Czekaj, to jadę z tobą, kurwa, chodź, pomogę ci.
Chodź.
Robimy pociąg do nich.
Dobra, dzięki, chodź, ja mam więcej HP. Chodź. <laughs> O kurwa.
Dowódź, kieruj.
Ale ty kieruj w leoparda, nie? Bo on mi jebnie.
No, ciuch, ciuch, skurwysyny.
<laughs> No i chuj po zabawie.
Aha.
Dawaj, jadę dalej, pierdolę.
No się kurwa cieszył i chuj, umarłem, kurwa.
Jak umarłeś?
No mam 40, 20 HP mam.
No dogoń mnie, kurwa, pchamy.
Ale to się kurwa źle skończy, oni nas widzą, oni wiedzą o tym planie chyba.
Co?
Zapomniałem, że on nas widzi z satelity jebany.
Nie, ja będę stój, stój, samochodzik się przesuwa.
Uważaj, ten się patrzy. Umarł, umarł.
Stój, stój, cofnąć.
<laughs> Chodź, się przesuwa. Kierunkowskaz daj.
Ej, to jest trójka słynna.
Ale mu zajebałem za peka, człowieku. Nie bałem się go w ogóle.
Ej, zasłonię się do trójki. Ona strzeliła czy nie?
Tak.
Teraz uciekam, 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 uciekamy, dawaj, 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 dawaj.
Teraz jadę też, ale się rozbiegli, człowieku. Otworzyły się drzwi i się rozbiegli, kurwa.
A, ale
Wyskoczyli z czarnego BMW i się rozbiegli na boki.
ło, takich dwóch jak nas trzech to kurwa.
To nie ma Leoparda. Ten tyłem, eseta tyłem, eseta tyłem, eseta tyłem.
A se jebłem w trupa.
Rogere, Rogere, Rogere.
A gdzie jest leopard?
Nie ma go w domu, Leopolda. Trakuje mu matkę.
Trakuj, trakuj mu starą, babę też.
Leopold tam się kąpie, kąpi się Leopold.
Ale uciekł.
Weszło!
John Marco, kurwa.
O, jest ten ja mu na niego zaskoczę mu.
Skaczę na niego! Dotyk motyla, kurwo! O tak! W dwójkę go, dawaj, strzel jeszcze!
I odlałem, patrz, odlałem się na ciebie, zobacz.
O, ale było fajnie, nie? Ale masz sexy ass, czego?
Ale ty, dobre to było to pchnięcie kulą, tylko że art, widzisz, a znowu, i zobaczcie chłopaki, ktoś tam ostatnio żeśmy rozmawiali na temat arty. Zwróćcie uwagę, taka fajna zabawa była i arta ją zepsuła.
No, robiliśmy pociąg miłości człowieku i wszystkiego. I on cię widzi z kosmosu i on ma drona lotniczego, wypuścił se drona podczas II wojny światowej, człowieku, i chuj.
Pociąg miłości.
Cię widzi z kosmosu.
On ma druna. On ma druna?
No ma drona jak stąd tam. A ty miałeś damage jak stąd tam.
Dobre to było ci powiem, się podoba. O, jak damage mam?
Masz damage, a ja sobie chyba wstawię w sumie tego, dyrektywę na biodra, bo coś tu biodra nie wchodzą tym.
Nie. Wstaw se biodro, słuchaj.
No właśnie potrzebuję nowe biodro, no. Tak zrobię. Mam tego.
O, ty, moja ulubiona mapa.
No jedź w krzaki i szukaj lepszych filmików.
Dobra, ja idę w krzaki i idę pozmywać, ok?
Dobra, a ja jadę umrzeć. Znaczy nie, mieć spota od 3 hard. Ale ja wierzę w Adera.
Jedź tym gównem, Boże, swój.
No ale jebał, nie? Niesamowicie śmierdział. Szczypią mnie oczy, wiesz?
Lecznica cię możesz też szczypać.
Trochę mnie dupa też szczypie, ale... Nie mam damage, to jest z zupełnie innej przyczyny.
Dobra, wszystko odpalone. Zaraz wracam, ok?
He, wszystko odpalone.
<laughs> Wszystko odpalone.
Adr odpalił moduły.
I pyry na gaz. Weź się posuń trochę, też bym chciał ich wyjebać w kosmos, no.
A się, ja jestem...
Zasłaniasz mi.
To masz. A teraz?
No i masz, mam gówno i nasrane, a nie mam.
Ej, bo ja się nie mogę ruszyć już. Ej, stój, no chuju!
No waj. No ale ja też chcę, kurwa!
Weź, bo nie jadą, kurwa.
Są bokiem, no, spieprzaj. Dobra, jestem już.
Jedzie, któremu?
Każdemu.
A ja nie spenetrowałem odbytu, nie?
1700. Ja go spenetrowałem, człowieku.
Bo nie mogłem, bo kurwa nie miałem jak.
<laughs> Bo cię wypychałem?
Jakiś chuj mnie tu spierdalaj.
Wypychałem ci na kotleta, no. No ale bo się tak zatrzymałeś, że nie mogłem się schować po strzale, nawet mnie nie widzieli, więc...
Dziadu, kurwa. No jak nie, to jak nie musisz jechać po strzale, po co ci to?
No bo myślałem, że postrzelę go i...
A, w skarpetę chyba, kurwa.
No nie, 1700 mu zajebałem, ładnie go postrzeliłem przecież.
A ja za zero zajebałem, bo kurwa nie mogłem opuścić pindola.
A ja za zylion. No bo trochę ci wypychałem i... I już moja wina, no.
Kurwa mać.
Co, to już jest to?
Tak, koniec.
To tak bym powiedział średnio. Czemu nie wyjeżdżają?
Ja bym wyjechał.
Podoba mi się to.
Ader! <laughs> Ader!
Bez tej spodni. Boże, jakie to jest kurwa głupie granie takim TDK na takiej mapie.
No, przecież jesteś tak zależny od innych, że...
Ale powiedz mi, jak to jest smutne, kurwa, nie?
Ale jak wyjadą, będziemy mieli bicie.
Artą to przynajmniej sobie postrzelasz, kurwa.
Wszędzie sobie postrzelasz, niestety, że nie ma bicia, bo Ader gotuje, czy coś. O, ten jest tam, no ale on jest tam, musiałbym arta mu jebnąć. A on chyba wychodzi, a nie, on gdzieś wypiermandala, on będzie przejeżdżał chyba, wiesz?
No co ty?
Odsuwa się od tego kamienia, także albo się wraca na bazę.
On coś kombinuje, on tam, kurde, chyba coś tam jest.
On chyba będzie krosował tędy, wiesz, tu przy wodzie. Może będzie go widać, może Ader go spotnie, tak mi się wydaje, że on tam jedzie.
Nie.
Ale nie wiem.
O, jedzie, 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 jedzie.
No mówiłem, kurwa, to mi nie wierzysz tej.
Z mojego poszedł 1269. Ja go spotnąłem.
Po traku, no.
Czy z mojego traka to poszło?
Nie, nie, po traku, po traku, po traku, po traku. Stakowałeś go.
Ej, leci EBR.
Chciałem strzelić przed tobą, ale nie pykło.
Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
No ja ładuję jeszcze.
Zabrakło mi normalnie 2 sekund. Ja grilla widzę.
No ale oni nie będą nas widzieć wtedy? Mnie na pewno, wiesz?
Czemu mam tylko 3,5 tysiąca spota?
No bo Ader, przypaliłeś pyry, kurna, zupa była zasłona.
Nie, dobra, dobra, bo ja zmywam teraz. Ja zaraz wracam.
<laughs> Okej. Miał mokre ręce, nie mogę jechać nigdzie.
Ja nie wiem, co mam zrobić, kurwa, tutaj. Mam jeden strzał.
Ja czekam na tego grilla, na blinda jakiegoś.
Próbuję go spotnąć, bo Adrek kusia poszedł mieć, kurwa, kopyta, nie?
Ja już to spota im powiedz. Albo by strzelił czy coś, to ten tak nie znam.
Ale ja nie wiem, gdzie on jest. O, jest, mam spota.
No w domu, on tam w domu jest, ja wiem, gdzie on jest. Jest ten grill.
Strzelił! No weź!
Kurwa, on był dalej, oszukał, nie był w tym domu, gdzie myślałem. Przepraszam, oszukał mnie. Nie mieszkam tutaj.
Ebera to kurwa, czy ci powiem, że to jest nawet smutne, żeby trafić, nie?
Ja nie strzelam w takie rzeczy już. Piękne to.
A on jedzie na nasze plecy, ty.
O nie, idzie na party? To co teraz?
No. Nie wiem, chuj mi w dupę.
To wracam się, wiesz?
Obiekt do mnie napierdala jakiś 907, nie?
Ader, ile masz tych naczyń tam?
Jebniesz go, czy ja mam to zrobić?
Tego EBR-a? Czekam na grilla chwilowo.
Oj tam.
No chuj tam z grillem, kurwa. Dostał pyrę na czoło i się zesrał, kurwa. Dobij tego, kurwa, EBR-a ktoś.
Ktoś!
<laughs> No, a ktoś w sensie może Adur wrócił czy coś. Dobra, Adery. Jadę ja spotować, bo już ich tu nie ma, wiesz? Sam sobie spot.
A spotnij sobie. A tu już wchodzisz już widzę w nich tam, jak kutas w ciasto.
Tylko że on ma golda, więc on mnie przebije wszędzie. No bo nie mam damage'u, na przykład to był mój pierwszy strzał. A 50 M z tyłu jeszcze jest. Jak pancerka T.
A gdzie ty jesteś? Okej, dobra, ja ci podświetlam ich wszystkich.
No najlepsze pytanie plutonowe, gdzie jesteś?
Nie, nie, stój, stój, ja muszę świecić.
Umarłem.
Stój, Stefan.
No to świeć do jasnej.
No to stój, zatrzymaj się, kurwa, włącz ręczny. Handbrake.
Ja mam traka także.
O, jest.
Ta wodę mi nasmarowałem.
Jest ten fucking jak pancerz z tyłu, aha, no super. Chciałem się kurwa zemścić, to mi obsrał jakiś gówno jak zwykle.
Jadę je zajebać.
No cudownie, że teraz.
Powiedz, że mnie kochasz, to go zabiję.
Teraz już wiesz, co czuję?
Zobacz, jakich lajcik spotuje.
Się goni.
Kurwa, a żeś mi pomógł, nie?
Aruś bana czasowego dostałem za to, że
Ader.
Co Ader?
napisałem z capsem zeby
Nicht Ader.
Kurwa, gęsi ryju, ty kurwa, to zamiast Sheridana zabić, to on koło ciebie jedzie, a ty nic, bo ty musisz zabić.
Rusów na mnie cisnęli, weź wójcie ogarnij, bo jednak spację idę ciągle tu koczuję, nie potrafię kartę zamknąć da 2 złote.
Gdzie jeszcze? Zobacz, gdzie jestem ja, czy Sheridan.
No przejeżdżał koło ciebie, przez tory, po drugiej stronie toru.
Ty, Ptysiu, ja to miałem lodówkę na plecach.
No lodówkę, bo ty kurwa lodówkę, bo ty żarcie musisz wozić ciągle, te swoje wypieki kurwa ciągle wozisz.
Nie wypieki, tylko ja nie piekę.
Ta, nie piekę. Ja nie pekę, patrz, po niemiecku mówi, ja nie pekę.
Dzięki, Aruś, za tata, ale nie mam pojęcia, co napisałeś, oprócz tego, że dostałeś timeouta.
Ja nie pekę, kurwa.
Najbardziej nie lubi wielkich liter, także pilnuj się, tata.
Zabiłem ci kurwa artylerię, co byś jeszcze chciał jedną kurwa?
No trochę too late, kurwa, swoją drogą.
No, a drugą zostawiłeś.
No bo kurwa jakiś lajcik mnie zabił. Pierdolony Sheridanik, kurwa.
No bo on jest fioletowy, no co chcesz?
No ma zabij skurwysyn. No Jezu, gdzie ty jesteś? Gdzie ty strzelasz, kobieto?
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Boże święty, no.
Co się dzieje?
Masz przed sobą czołg jedzie, kurwa, co on ma się zatrzymać i pokazać ci jaja? Boże, wiedź, przeskocz, przekosuj.
To fajnie by było.
Jezus Maria, kurwa, mać widzisz, Boże, i nie grzmisz. Sheridan się jedzie na plecy, kurwa. Zobacz, zobacz, co on sobą robi, patrz.
Popłaczę się.
No jebnij mu z karata, kurwa, juń. No teraz cofaj.
Widzisz, że on odbija wszystkim.
Jezus ma, ty jesteś naprawdę ci... Badger ci z dupy zrobi jesień średniowiecza. Strakuj go, po chuj do niego strzelasz. Żeby on ci oddał?
<laughs> Przepraszam.
Ja pierdolę.
Jebłem, jebłem, przepraszam.
Zobacz, jak się... Patrz, patrz, patrz teraz. No i masz teraz, no. Pokaz killa, no, poka, no. Dobra jesteś. Sheridana chociaż zabij, kurwa, zrób... Nie wiem, cokolwiek zrób.
Nie.
<laughs> Siaramy.
Znowu. Ja pierdolę, kurwa, co za klient.
Ja się muszę, kurwa, napić.
Oj.
Nie, ja proszę cię, ani batchatem, ani lightem, nie chcę. I medem też proszę na chwilę obecną.
Nie graj niczym, kurwa. Jakie disy.
Proszę, Tedekiem stój z tyłu, kurwa, i nie przeszkadzaj, bo naprawdę ja liczę, że ty mi pomożesz, a ty chuj, na torach siedzi, kurwa, i dokręca śruby, kurwa, i podkłady, ty. Dawaj, lecimy jeszcze raz czymś. Tak nie można.
Ja patrzyłem, czy tory były dokręcone.
No właśnie widziałem, kurwa.
No, tory były złe, kurwa, tory były złe.
Nie, on zobaczył gówno, bo przeleciał, Pendolino przeleciał i zobaczył gówno na torach, dawaj.
Jak będziecie ready, to mi powiedzcie, czekaj. Szukam czegoś.
Będę z nim kampił, bo ja już kurwa nie mogę. Wykończę. Albo nie, wezmę wuzetkę, kurwa. Jakiegoś lajta potrzeba, debiloty. Który zdechnie.
Przyczyny tego wykolejenia?
Ale miałem dobrą kontrę.
Nie, kontrę miałeś.
Najprawdopodobniej albo szyny, które nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, szyny były złe, a podwozie też było złe.
Wezmę tego lajta, który mówi, że jest zajebisty. <laughs>
Tory były złe i chuj, no. I jader, no i wszystko. A, przepraszam, pewnie włączyłem bitwę, <laughs> chyba z wrażenia. Sorki.
A tu nie ma jak komu przypierdolić tak w mordę jakoś? Próbuję ci coś spotnąć, ale z tym spotowaniem to ci powiem... Pyk. Pyk. Ten tu sobie kopytko ukręcił. Ale ma jeszcze HP przynajmniej. Polskie papiery też akceptują. A Łukasz, nie wiem, o czym mówisz? Polskie papiery akceptują w USA. Nie wiem. Kontest, kurwa, mówię. Straciłem kontekst.
No.
Quick! Ten baczat tu jest, nie?
Zjebie się. Exit, zjebałam się.
Po co? Jedź!
Nie.
No nie bój się, jedź!
<laughs> Pomóż mi.
Zatkało. O kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie, nie będę, ja pracuję, kurwa, w Biedronce, kurwa, 12 godzin.
Pomóż mi.
Ja ci nie pomogę, spierdalaj.
Pomóż mi, kurwa, bo mam spota. Exit.
No jadę, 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 kurwa, jadę. Nie strzelają do ciebie. Ale ci w dupala wjadę.
Ale widzą mnie.
Jak ci w dupala wjadę. Ło!
Nie.
Aleśmy się... Patrz, ładnie, bardzo ładnie ci idzie, dobrze ci idzie. Zostaw drzewo, bądź zielona. Dobrze, dobrze. <laughs> Nie no, no proszę, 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 mówisz się masz.
Czekaj, dzięki. <laughs>
Mor, ale jakie to było, powiem ci, ładnie. Ja ci powiem jeszcze, nigdy tak nie zaskoczyłem na laskę, nie?
Nie?
Nie.
Lubię tak.
A! O, wściekła, wściekła lopeżyca byłaś. O, STB już tu się cofnął, popatrzcie na jego staty. To jest hakt i on się wpierdolił na balkonik, nie? Balkonik bólu. Czyli zwykły kurwa czopek, nie?
Dzięki za suba, miłość, kwiaty, opiaty przysyłam. Dzięki bardzo.